Cześć, a dzisiaj chciałbym podpowiedzieć Tobie nieco odnośnie kodu P0134, który możesz napotkać u siebie w aucie. To jest przede wszystkim kod błędu, który wskazuje na problemy dotyczące czujnika tlenu. No i takimi głównymi przyczynami oprócz uszkodzenia tego konkretnego elementu mogą być także uszkodzenia związane z obwodem grzałki. Czasami zdarza się także, że wina leży po stronie nieprawidłowo działającego modułu PCM. Do tego też na pewno warto zweryfikować stan złączy czy wiązki elektrycznej, ponieważ bywa tak, że jest to także przyczyną pojawienia się błędu P0134. Do tego dobrze jest też zweryfikować sobie, czy nie występuje czasem nieszczelność podciśnienia w silniku czy w układzie wydechowym, a zatem przede wszystkim pamiętajcie o tych wszystkich przyczynach, ponieważ mogą one doprowadzić właśnie do wyświetlenia się takiego błędu. Oczywiście wiadomo, przyczyny mogą być także inne, natomiast to są takie, myślę, dość popularne, które uważam, że warto zweryfikować sobie w pierwszej kolejności. No i też pamiętaj o tym, że jeżeli wyświetla się błąd P0134, no to dość często towarzyszą temu także innego rodzaju objawy. No i takim dość charakterystycznym objawem z pewnością jest zaświecenie się kontrolki z silnikiem, tak zwanej check engine, którą oczywiście zaobserwujesz na desce rozdzielczej. Do tego też będziesz w stanie zaobserwować, że silnikowi będzie brakowało mocy. Dodatkowo czasami jego praca może być także nierównomierna. Możliwe, że silnik będzie gasnął od czasu do czasu, do tego mogą pojawić się trudności związane z przyspieszaniem. Czasami może pojawić się także bardzo ciekawe zjawisko, a mianowicie z rury wydechowej może wydobywać się czarny dym. Oczywiście nie zawsze wszystkie te objawy występują, natomiast warto zdawać sobie sprawę z tego, że jeżeli pojawią się któreś z nich, no to rzeczywiście nie ma co czekać, warto zgłosić się natychmiast do mechanika, który postara się z pewnością doradzić i rozwiązać tego rodzaju problem. No a jeżeli chodzi o metody naprawy, no to może dojść oczywiście do wymiany czujnika tlenu. W innych przypadkach konieczna będzie wymiana lub naprawa złączy, przewodów, okablowania czy modułu PCM. No i oczywiście trzeba będzie także usunąć różnego rodzaju nieszczelności, które się pojawiły, a zatem jak widzicie metod naprawy jest naprawdę dużo, natomiast to, które z tych działań warto podjąć, zależy oczywiście od wyniku diagnostyki. Sporo osób pytało również, czy można jeździć z kodem P0134. Generalnie nie warto ryzykować, najlepiej po prostu natychmiast rozwiązać tego rodzaju usterkę. No po prostu jeżeli będziecie jeździć, no to możecie doprowadzić do uszkodzenia kolejnych elementów i części, co w efekcie może przełożyć się na wiele droższą naprawę. Przeważnie koszt takiej zwykłej naprawy u mechanika w warsztacie wyniesie pewnie gdzieś tam kilkaset złotych, natomiast jeżeli zlekceważyliście problem, jeździliście na takim kodzie, doprowadziliście do większych uszkodzeń, no to można już tutaj wchodzić z cenami w kwoty rzędu tysięcy złotych, a zatem miejcie na uwadze to, że szybka reakcja w tym przypadku jest niezwykle istotna. Pamiętajcie także, że kod P0134 jest dość popularny, sporo osób wyszukuje go w nawiązaniu do samochodów Opla, Audi, BMW, Citroena czy Peugeot. Warto zatem zajrzeć na fora internetowe tych konkretnych marek, no i poczytać, bo być może znajdziecie tam szereg bardzo przydatnych informacji, które pomogą Wam w naprawie i rozwiązaniu takiego problemu.
no bo przez użytkowników bardzo często opisywane są tam naprawdę ciekawe przypadki, z których można wyciągnąć dość dużo wartościowej wiedzy. A zatem to tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmu do samego końca. Zachęcam do subskrypcji, do kliknięcia w polubienie pod filmem. Pamiętaj również o ciekawych linkach, które znajdziesz w opisie mojego filmu.